10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Maszynista w kapturze snu prowadzi nas w przyszłości blask. Wirtualna podróż marzeń, nasze serca biją tak. Symulatory rządzą naszym snem. Pociągów światła zezowate, w tunelach widać ich błysk, a na wirtualnych szlakach znów słychać baczności dźwięk. Symulatory włączam raz, dwa, instrukcje kolejowe i światła blask. Na semaforze znowu S2, życie u Konradowidza trwa. Symulatory włączam raz, dwa, instrukcje kolejowe i światła blask. Na semaforze znowu S2, życie u Konradowidza trwa.
Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo. Ja jestem Konradowidz, a to jest kolejny live on odcinek z symulatora Maszyna. Tak, dzisiaj gramy sobie nasz oto piękny symulator Maszyna. Dawno nie było, teraz się na nowo pojawił, że tak powiem. Jeszcze tylko sobie ścieżeczki muszę ładnie sprawdzić. Ok, już widzę, w czym był błąd. Dobrze, teraz jest wszystko ładnie w porządeczku. Już, drodzy Państwo, możemy sobie zaczynać. Dobrze, przechwytywanie dźwięków symulatora działa prawidłowo. Witamy. Uruchommy rozkładzik jak należy. Osób, które są na streamie, łączymy sobie utwór.
Pociąg osobowy stacji Wrocław Główny wjedzie na tor siódmy przy peronie trzecim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Niestety na odcinku nie może być muzyki. Mam nadzieję, że wszystko słychać w porządeczku.
Pociąg TLK Uzdrowisko do stacji Sandomierz przez stację Nurzec, Jerzynianka, Kujacin, Wrzosy, Dębica,
Dobrze, uruchommy baterię.
Przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność krawędzi peronu.
SHP, kasujemy. Podnosimy tylny pantograf, włączamy reflektory. Mamy napięcie na sieci. Przekaźniki, wyłącznik szybki, przetwornica, radyjko, sprężarka, stawa pospieszna. Jesteśmy gotowi do jazdy. Luzujemy hamulec. Jeszcze mamy trochę niskie ciśnienie. Dobrze. Chowane. Niestety sygnału odjazdu od kierownika nie dostaniemy, gdyż jest to scenariusz dodatkowy, który nie jest normalnie dostępny z paczką całościową symulatora, nie jest też dostępny na tym scenariuszu. Oto nasz składzik, jakim dzisiaj będziemy jechać. Czyli mamy trzy wagony bezprzedziałowe. Przepraszam, dwa wagony bezprzedziałowe, potem mamy wagon przedziałowy, takich nowszych wagoników. Mamy wagon bezprzedziałowy, ale z takich wagoników trochę starszych. Jak widać, jeszcze możliwością przewozu rowerów i wagon przedziałowy pierwszej klasy oraz łączone klasy pierwszej i drugiej, też z takiego już starszego typu. Sceneria zimowa, u nas śnieg za oknami. W symulatorze też postanowiłem, aby ten śnieg mógł wystąpić. Więc cóż, mieliśmy 17 odjechać, jest już 18:30. Nadajemy mocy. Stawmy sobie tylko kamerę z wagonu. No i cóż, no i ruszamy.
Jedziemy objazdem przez Wolicę Towarową. Zobaczmy sobie oświetlenie. Że pierwszy stopień jazdy bezoporowej, drodzy Państwo. Semafora dowiadujemy się, że możemy jechać 40 na godzinę, przy czym przy następnym semaforze z prędkością maksymalną, jaka jest dozwolona. No, sobie taki rozkładzik otworzyć. Długość pociągu 163 metry. Mamy 6 wagonów pasażerskich. 240 brutto rozkładowa. Mamy rzeczywiście 269 ton brutto. I wszystko by się zgadzało. Dobrze. Wagony wyjechały za rozjazdy. Oddajemy mocy. Wskaźnik W5 mijamy. Kontynuujemy nasze rozpędzanie. Już widzę też, że nie za daleko, bo tu już mamy jazdę bezprądową. Musimy się do tego zastosować. Dzisiaj spokojny sobotni wieczór. Myślę, że jest idealny moment na to, aby taką transmisję na żywo przeprowadzić. Dla wszystkich, którzy lubią oglądać na żywo. A dzisiaj coś około 2 godzin, czy 2,5 godzin, jakoś tak nam powinien zająć przejazd. Dobrze, ostatnia pozycja bocznikowania, rozpędzamy się. Ale dziwny sygnał baczność. O, i 40 przy następnym semaforze. Musimy przyhamować.
Mi się wydaje, że jest troszeczkę za cicho. Otwór. Powinno być troszkę lepiej. Luzujemy. Hamujmy jeszcze trochę pomocniczym, bo widzę, że za szybko wyluzowałem. Żeby na rozjazdach mieć te 40 równe. I wyjeżdżamy na łącznicę, na Wolicę Towarową. Tutaj mamy już 60. Jak tu ustawienia fotela, no powinniśmy jednak trochę do tyłu się przesunąć. O. Pojedziemy sobie na pierwszym stopniu jazdy bezoporowej i rozpędzamy się o 60 km na godzinę. A jeszcze odrzucimy sobie przypiętą wiadomość na czacie. To by nam nie myliło, bo już transmisja się zaczęła. Przed nami 40, więc hamujemy. 80 szlakowa przed nami.
Dobrze, wagony wyjechały, ładny za rozjazd. Dajemy dalej jazdy bezoporowej. Kolejne pozycje bocznika. Osiągamy maksymalną pozycję bocznikowania. Myślę, że więcej mocy nie będziemy nadawać, żeby się rozpędzić do tych 80 na godzinę. Tyle nam wystarczy. Zaraz i tak trzeba będzie hamować. Że mamy tylko 6 wagonów, więc nie ma tutaj takiej potrzeby, moim zdaniem. Ulicę Zdrojową mamy na kilometrze 303 30. Nami 30. Właśnie o tym też myślałem, że się nie ma, dlatego po co rozpędzać do tych 80 km na godzinę aż tak żwawo. Nie wiem, jeszcze nie słyszałem tak piskliwej lokomotywy jak ta. Pamiętam, gdzie dokładnie była ta 30. Niestety nie ma tutaj WOS-u też. Na tej linii oczywiście towarowej. Dobrze, popełniamy szerokim zakresem. Właśnie jest wykaz ostrzeżeń stałej Wolica osobowa. Polic, Kujacin, Jarzynianka. Ulica Zdrojowa, Wolica Piastowska. Dzikie przejście, zachować ostrożność, to tutaj nic nie ma. Potem Nurzec Mokra. Właśnie, bo my tak tutaj sobie się patrzymy na tego woza, a to dopiero potem jest, widzę tutaj 36 Jarzynianka, dopiero jest tutaj 80, 90, dopiero tam się zaczynają wykazy ostrzeżeń stałych. A tutaj jeszcze nic nie ma.
Widocznie nie są to stałe tutaj ograniczenia prędkości, tylko umieszczone tak tymczasowo. Oczywiście do tych pomarańczowych musimy się stosować, bo niezależnie od tego, czy są wpisane do WOS-u, czy też nie. Tak to niestety działa. Że gdzie jest początek tej 30? Tu jest początek 30, no to ładnie wyhamowaliśmy. Mam nadzieję, że wszystko dobrze na transmisji słychać. Dobrze, tutaj użyjemy trochę więcej mocy. Czy będziemy robić aż takich opóźnień? Drugi stopień jazdy bezoporowej. Dziesiątka, 40 przed nami. Proszę bardzo. Chociaż się rozpędziliśmy. Jazd podany, ale idę na razie bez wyjazdu. 50 szlakowa przed nami. Nie, 40 szlakowa, przepraszam. Myślałem, że tu 50. Dlatego nie mamy w rozkładzie tej 40 na szlaku rozpisanej. Nieładnie.
Nie kręć tym kółkiem. W następnym do 40 semaforze. Tak, mamy 40 szlakową póki co. I tak szybciej sobie nie pojedziemy. Nie mylcie się tymi tutaj wskazaniami, bo to oszukuje. Z tego co widziałem na wskaźniku była 40. Z jakiego my powodu jedziemy przez Wolicę Towarowej? Z powodu prac torowej na odcinku Wolica WOB, Wolica Piastowska jedziemy objazdem przez Wolicę Towarową. Należy pamiętać o ustawieniu odpowiedniego kanału radiowego. Nami 50 szlakowa. Dobrze, cały skład wyjechał za 50 szlakową, więc możemy się zacząć rozpędzać. Aha, tutaj widzę 60 jest na semaforze, więc nie musimy się martwić, że tu będzie 40, tylko jest 60. Dobrze, i na 303,30 mamy Wolicę Zdrojową, na której musimy przeprowadzić postój handlowy. Już mamy 140, bo wskaźnik był tam kawałek szybciej. 60 przez rozjazdy. Cały skład wyjechał za rozjazdy, więc już od razu przyspieszamy.
103,30, 308 tutaj na razie mamy. Tu są słupki, nie? 308, 1, mamy 303,30, więc jeszcze troszkę. Ciągniemy. Pan zdjęcia robi. My nadaj sygnał baczność. Specjalnie dla pana. To wytrwałość. Jazda bezprądowa. Na prądowa dozwolona. No i się rozpędzamy do tych 125. 306. No jeszcze trochę do 303 zostało. Oczywiście już mamy opóźnienie. Trochę źle jest zrobiony ten rozkład jazdy, jak na tą Wolicę towarową, żeby tamtędy przejechać. 304,9. Dobrze, czyli przed nami stacja. No my mieliśmy 1,5 minuty na wyjeździe, nie? Mniej więcej tyle tutaj będziemy mieli. Staramy się pod sam wskaźnik 4 podciągnąć.
Ostatni wagon ładnie się zmieścił. A na wjeździe mamy 3 minutki opóźnienia, no niestety. A nasze 6 wagoników się zmieściło. Niestety, jak mówiłem, sygnału o odjeździe nie dostaniemy, ale nam zniknął czas ładowania pasażerów, więc tego pozwolę sobie już ruszyć. Wyjeżdżamy z 2,5-minutowym opóźnieniem. No i ruszamy dalszą podróż.